Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Niemieckie obozy koncentracyjne czy sowieckie łagry są zbrodnią, o której nikomu nie trzeba przypominać. Na ten temat powstało mnóstwo ciekawych, jak również wstrząsających książek, jak chociażby często wspominana przeze mnie Kołyma. Jednakże cierpienia Polaków na wschodzie związane są nie tylko z łagrami. Dotyczą także deportacji z Kresów polskich obywateli, których jedynym przestępstwem było to, że byli Polakami. I o tym właśnie opowiada poruszająca książka będąca wspomnieniami Wiesława Adamczyka pod tytułem Kiedy Bóg odwrócił wzrok. Materiał ten realizuję we współpracy ze Stowarzyszeniem Polacy Nie Gęsi oraz wydawnictwem Rebis. A zatem zaczynamy! Głównego bohatera tej opowieści, Wiesława Adamczyka, poznajemy, kiedy ma siedem lat. Mieszka w rodzinnym majątku na Kresach w miejscowości Sarny w województwie wołyńskim. Jego ojciec, Jan Adamczyk, jest zasłużonym żołnierzem w stopniu kapitana, który walczył za Polskę zarówno w trakcie pierwszej wojny światowej, jak i konfliktu z bolszewikami. Swoich dzieci nie wychowuje jednak po wojskowemu, a w domu rodziny Adamczyków niczego nie brakuje. Pieniędzy, patriotyzmu, a zwłaszcza miłości. Przychodzi jednak dzień, który w ich życiu zmienia po prostu wszystko. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku staje się coś, czego każdy obawiał się najbardziej. Niemcy wkraczają do Polski. Jan Adamczyk po raz kolejny musi stanąć do walki za ojczyznę. Tuż po opuszczeniu przez niego domu, mieszkająca już w Łucku rodzina doświadcza strachu przed wojną. Choć Wehrmacht do Łucka nie dociera, miasto jest bombardowane przez Luftwaffe. Niedługo później na tych terenach pojawia się Armia Czerwona i N K W D. Adamczykowie nie zdają sobie jednak sprawy z tego, że najgorsze jest dopiero przed nimi. Nieszczęście przychodzi w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Późną nocą rodzina słyszy nie tyle pukanie, co wręcz walenie do drzwi. W domu zjawiają się enkawudziści, którzy rozpoczynają plądrowanie. Sami Adamczykowie uznani zostają za polskich burżujów, wrogów ludu i aresztowani. Otrzymują także rozkaz spakowania najpotrzebniejszych rzeczy. Głównemu bohaterowi w pamięć najbardziej zapada to, że funkcjonariusz nie pozwala zabrać mu ze sobą swoich książek i zabawek, gdyż tam, dokąd ich zabierają, jest wszystko. Nie brakuje niczego, nawet zapałek. Wiesław Adamczyk wraz z matką i rodzeństwem mają zostać wywiezieni w głąb Związku Sowieckiego. Ich tułaczka rozpoczyna się w Równem. Warunki, w jakich tam bytują, Do złudzenia przypominają chociażby te znane z pracy pod tytułem Kołyma. Potem zostają wręcz zapakowani do pociągu. Dokąd są wiezieni? Tego tak naprawdę nie wie nikt. Wiadomo, że na wschód. Warunki, w jakich przewożeni są Polacy, są po prostu straszne. Zresztą posłuchajcie sami. Pamiętam, że wagony przepełnione były głodnymi i spragnionymi ludźmi. Pamiętam, jak małe dzieci płakały, jak ludzie próbowali ucieczki i jak do nich strzelano. Pamiętam, że ciała ludzi, którzy zmarli od chorób, głodu lub z wyczerpania, wyrzucano w nocy z wagonów jak śmieci. Wyobrażam sobie, co moja matka i oni wszyscy, zmuszeni do upokorzenia i nędzy, musieli czuć. A pociąg cały czas jechał i jechał. Dokądś. Donikąd. Szybko odkryłem, że w świecie komunistycznym czynne toalety uważano za burżuazyjny zbytek. My musieliśmy korzystać z małego otworu w podłodze wagonu. Należało zdjąć spodnie i załatwić się na oczach wszystkich, co było wielkim upokorzeniem dla ludzi przyzwyczajonych do korzystania z prywatnych, wygodnych ubikacji. Co gorsza, trzeba było kucać w pociągu, który jechał, i trudno było utrzymać równowagę, niczego się nie trzymając i dokładnie celując w niewielki otwór. Jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to o tym wszystkim opowiadał także Bogusław Wołoszański w odcinku Sensacji dwudziestego wieku zatytułowanym Beria. Historia bezprawia, część druga. Celem podróży rodziny Adamczyków okazują się stepy Kazachstanu. Tam Wiesław, jego matka i rodzeństwo poznają prawdziwe oblicze kraju rad. W miejscu, gdzie nie brakować miało niczego, a nawet zapałek, panuje wszechobecna bieda. Mieszkają w warunkach bardzo przypominających te z łagrów. Dodatkowo zewsząd atakowani są treściami propagandowymi, a w każdej chwili ktoś może donieść na nich do N K W D. Ponadto wykonują katorżniczą pracę, by dostać za nią niewielką rację żywnościową. W pewnym momencie los na kraj, w którym mieszkają, sprowadza ogromną tragedię. Tragedię będącą dla nich wielką szansą. Szansą na wyrwanie się z tego piekła. Praca, Kiedy Bóg odwrócił wzrok, jest na swój sposób niepowtarzalna. Kiedy czytałem Kołymę, rzeczywistość sowieckiego łagru pokazana była z perspektywy dorosłego człowieka zesłanego na Syberię za swoją działalność antysowiecką. Wyjątkowość tej pozycji polega na tym, że czytelnik Widzi komunistyczny raj oczami siedmioletniego dziecka, które dopiero uczy się życia oraz odróżniania dobra i zła w zderzeniu z brutalną rzeczywistością zesłańca. Chłopak widzi świat, którego nie rozumie. Dziwi się na przykład, jak to możliwe, że kraj, który produkuje tak dużo wódki, nie jest w stanie wyprodukować wystarczającej ilości jedzenia. Książka ta jest nie tylko historią tułaczki rodziny polskich deportantów z Kresów. W jej cieniu rozgrywa się jeszcze jedna opowieść. Opowieść o największej i najwspanialszej miłości, jaką tylko można sobie wyobrazić. O miłości matki do jej dzieci. Anna Adamczyk jawi się w tej pozycji jako osoba niezwykle charyzmatyczna, zdolna do zrobienia dosłownie wszystkiego dla dobra swoich dzieci, ryzykując nawet własnym zdrowiem. Świetnie widać to przy okazji ich podróży do Persji, kiedy to na każdej stacji wymienia swoje ostatnie kosztowności na trochę jedzenia dla swoich dzieci, czy już w obozie dla uchodźców, kiedy, będąc skrajnie wyczerpaną, opiekuje się swoim ledwo żywym, najstarszym synem. Podobnie jak w przypadku Kołymy, czytając tę książkę aż nie chce się wierzyć, ile człowiek jest w stanie znieść, żeby po prostu przetrwać. Gdyby to była zwykła powieść, można by odnieść wrażenie, że autor tak bardzo nienawidzi swoich bohaterów, że chce im zadać jak najwięcej cierpienia. Wiesław Adamczyk opisuje między innymi, jak jego matka i rodzeństwo najmują się do bardzo ciężkiej pracy, żeby w ten sposób zarobić na głodową rację żywnościową. Niedola, w jakiej znalazł się główny bohater z rodziną, sprawia, że szybko zyskuje on sympatię czytelnika, który trzyma za niego kciuki. Swoje robi także narracja. Wiesław Adamczyk ma ogromny dar do wyrażania słowami swoich emocji, co sprawia, że czytelnik otrzymuje możliwość wspólnego przeżywania ich razem z nim. Dzięki temu, choć opowieść ta jest niezwykle smutna, odbiorca tym bardziej odczuwa te nieliczne momenty radości, jak na przykład wiadomość o amnestii dla Polaków, czy o tym, że znów można walczyć za Polskę, wstępując do tworzącej się w Związku Sowieckim armiaandersa. Opowieść Wiesława Adamczyka w pozycji Kiedy Bóg odwrócił wzrok tak naprawdę niczym się nie różni od standardowej historii polskiego deportanta z Kresów. Nie ma w niej niczego, czego bym nie wiedział przed jej przeczytaniem. Jednakże pamiętajmy o tym, że sama historia to jedno, a sposób jej opowiedzenia to drugie. A ta została przedstawiona bardzo interesująco. Opis emocji towarzyszących głównemu bohaterowi jest tak realny, że czytelnik razem z nim się smuci, raduje, a nawet płacze. Nie pamiętam, kiedy ostatnio płakałem podczas czytania jakiejś książki, Ale w trakcie lektury, Kiedy Bóg odwrócił wzrok, zdarzyło mi się to aż dwa razy. Choć wspomnienia Wiesława Adamczyka nie niosą ze sobą nic odkrywczego, nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości, że warto się z nimi zapoznać. Takiej książki nie czyta się dla wiedzy, co myślę, że bardziej po prostu dla przyjemności. Poruszająca opowieść oraz nieprzewidywalne zwroty fabularne są w stanie zapewnić czytelnikowi dobrą rozrywkę. Dla mnie czas spędzony z tą książką zdecydowanie nie był stracony i jestem przekonany, że każdy, kto po nią sięgnie, też się nie zawiedzie. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!